Trzynaście. Trzynaście. Pewnie myślicie, że trzynaście jest pechowe. Ja myślę, że trzynaście to jeden plus trzy to cztery, a cztery przez dwa to dwa, a dwa to jest fajna cyfra, po prostu. Witam Was na kanale Lukla Impro i dzisiaj będę Was uczył fantastycznej gry, która się nazywa Słowo po słowie. A to magiczna gra Słowo po słowie jest tak magiczna jak trzynastka, więc uwaga, słuchajcie, zaraz zaczynamy. To teraz będzie na poważnie. Gra, historia Słowo po słowie jest bardzo prosta. Polega na tym, że opowiadamy historię, dokładając tak jedną cegiełkę, to znaczy jedno słowo. Każdy grający dokłada jedno słowo i budujemy historię. Można opowiadać we dwie osoby, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć, dwadzieścia. Można zacząć od stwierdzenia dawno, dawno temu, a potem można się bawić, ale ważne, żeby ta historia była w miarę logiczna. I zapraszam dzisiaj do opowieści Basię. Cześć, Basiu.
Cześć, Beniu.
Bardzo się cieszę, że znowu opowiadasz ze mną historię. <laughs> Bardzo lubię z tobą opowiadać historię. Dzisiaj opowiadamy historię słowo po słowie.
W porządku, jaki tytuł?
Tytuł A- Adam.
Adam.
Adam, tak, specjalnie e, dla Adasia organisty opowiemy piękną historię słowo po słowie.
Mhm.
Gotowa?
Jasne.
To zaczniemy od słów dawno temu sobie Adam mnichem
Dawno żył Adam. Był i
czuł kontaktu Bogiem ze
potrzebę z oraz swoim.
jestestwem.
Adam w o
Mieszkał w miasteczku i nazwie
Krasnystaw.
Krasnystaw.
To miasteczkowe.
Mało miasto.
Adam chodził sklepu, kupował oraz, ponieważ mało,
Codziennie do i mleko, płatki. Bardzo jadał.
Adam
Po płatków do gdzie się dniami.
zjedzeniu wychodził kościoła, modlił całymi. Któregoś Adam anielski, który do Adamie
Dnia usłyszał głos. Mówił Adama: weź
swoją
teczkę, idź roboty.
i do Adam do i długo szczęśliwie.
Poszedł roboty. Żył i...
No, e, ta gra bardzo powoduje radosne odruchy. Cieszymy się bardzo. Dzięki, dzięki Basia. <laughs> Dobrze się bawiłaś?
Dzięki. Bardzo dobrze.
<laughs> Możecie podążać zawsze jakąś wolną myślą. Możecie zaskakiwać partnerów, e, mówiąc im dziwne słowa. E, możecie się zaskakiwać, ale ważne, żeby pobudzać kreatywność. Słuchajcie, dzięki Wam bardzo za wysłuchanie naszego tutoriala. Gra nazywa się Opowiadanie słowo po słowie.
Zapraszamy Was wszystkich na kanał naszego teatru, który nazywa się...
Lukla Impro! Zapraszamy również na stronę w w w kropka lukla kropka p l.
I zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama. Możecie polubiać, pokochiwać nasze zdjęcia, filmy.
Tak. Dzięki Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia! A logiczne myślenie jest fantastyczne! Tak jak ja. No to co? Taki żarcik. <laughs> e, e, weź. No tak. Jak zobaczycie zdjęcie Basi, to na pewno napiszcie fajny komentarz taki: hej Baśka, ale jesteś ekstra. No i oczywiście napiszcie do Adasia.